Siemanko ludziska, ja jestem Destrowo i dzisiaj gramy sobie w Patapon 3. Tak, i teraz idziemy sobie do dżungli. Sporo expiłem poza kamerką. Man Eating Shark, Nuhara Swamp, dokładnie. Ribasa 14 poziom. To skille już mu zrobiłem to też mi się udało. Jest masno ogólnie, nie? Jest masno. Ciągle nie jest super mocny, a to dlatego, że ma jeszcze małą szansę na krytyka, tylko tam ponad 100%. Z czasem to będzie coraz większe. Tutaj są ładne te trawa. Trawa jest ładna. I niestety ona jest chyba tylko w tym. Tylko w tym poziomie jest chyba. Bo na pewno w żadnych tych poziomach, które się powtarza, jej nie ma. Ej, wszystkie nie żyją. Nice. No nie, wszystko się pali. O Boże. 13 poziom skrzynka, nice. Oczywiście jedyny, który się trzyma, to Kanogabagang jest. Kolejna drewniana skrzynka. Drewno też spoko, hajs się zawsze przyda. Jak na 18 poziomie Cheribasa będę miał już lance, no to wtedy będę mógł sobie ulepszyć na jakiś wyższy poziom. Więc na razie zbieram cash. Jesteś martwy. O, ale go wysnajpiłem. Nie wiem, czy skakanie coś dawało, czy nie. Kurwa. Bohatera mi zeżarł.
Lipa tak bez bohatera. To szybkie przyzwanie. Szkoda, że Charlie nic nie robi na przyzwaniu. Trochę słabo. Wszyscy nie żyją? Nice. O, teraz potka wypadła. Po przyzwaniu dopiero. To nieźle. Dobra. Nigdy więcej Tibalda z ognistą lancą. Nigdy. Ciężko się pali, ale nie dostaję w ogóle obrażeń tego ognia. Chociaż tyle dobrze. Uuu, dostali bułę z kanona. Wybuchło wszystko. Sorki, powiadomienie ze snapa mi przyszło. Jakby coś. O, kończy się trawa, jak miło. Dobra, jeden domek zrobiony. A ten chciałby naładowanym atakiem z kanona ściągnąć. Jest tak piękne, jak to miażdży wszystko. No, na jednego strzała wszystko poszło. Boże, to jest piękne. No i cyk, poziom został przeszednięty. Legitnie. O nie, i ten następny poziom jest trudny. Nie wiem, czy nie wrócić do Jariny na ten poziom. Ten poziom jest serio trudny. Albo nie był? A, był trudnawy. Szczególnie ja nie gram Dengą, więc może być ciężko. Bo Denga to jest dopiero easy, bo tam Jarida to tam jeszcze pół biedy, bo Jarida łatwo może umrzeć. A Denga dużo życia, dużo obrażenia. Chłop co robi wszystko, nie? 15 poziom nic nie dostajesz, to słabo. Dobra, Piekron Tips.
Jakby ktoś chciał przeczytać. O, racja, to jest historyjka, o nie. Rzadki item? Pff, użyję starożytnej broni przeciwko Wojtowi. Możemy pokonać Wojta. Jak się w ogóle to odmienia? A więc to jest to. Hej, widziałem cię już gdzieś wcześniej. O, Mechapon. Meshipon? Ale gdzie? Nie mogę sobie przypomnieć. O nie, wielki problem, wielki problem. Co teraz? Znaleźli mnie. Zabiorą sekretny klucz. Duży problem, duży problem. A, sekretny klucz. Bingo! Daj mi to. Zjebo wilku. Odsuń się. Rzadki przedmiot jest mój. Nie ma takiej opcji. Oddaj mi to, ty... Greedy człowiek. Tu to nie wiem w sumie, co to znaczy. Chciwcu. Zaraz cię oskuruję. Och, tak? Chcesz się bić? Duży problem, duży problem. Prawie się zmoczyłem. <laughs> O nie. Przestańcie, oboje. Oboje możecie mnie mieć. <laughs> What? Och, naprawdę? To wszystko, co macie do powiedzenia? Aha, ja widzę, o co chodzi. Próbujesz mnie ogłupić. Więc te twoje głupie żarty to są... O nie! Te twoje żarty są tak mętne jak woda w kiblu. <laughs> O nie! Kibel to rzadkie. Tak, wiesz, że dishwasher to jest zmywarka, ale to miało więcej sensu po polsku. <laughs> Chłe, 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 chłe. To za dużo. No oczywiście, że ten. Przez przypadek... Wydaje mi się, że Krukolec przez przypadek natknął się na rzadki item. Item, przedmiot. Oddaj! Rzadki przedmiot jest mój! Słuchaj, Krukolcu. Wojt przed niczym się nie zatrzymie, żeby zdobyć rzadki item. O nie, nie mogę na to pozwolić.
Jeżeli złączymy się razem, możemy spróbować ochronić twój rzadki przedmiot i pokonać Wojtka przy okazji. To jest upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. U nich to ta ostatnia lina, like two birds with one stone, to jest dwie pieczenie na jednym ogniu. Tak Wojtek bawi i uczy, 100% know-how. Ham, scam. Dobra. Historyjki koniec, a my mamy 9 minut nagrania. Dobra. Dostaniemy jakiś opieprz w bazie? Tak, jasne. Krukolec? Człowiek pogrążony w swej własnej chciwości. Ło, jaki chciwy Shazam. Kiedyś był wielkim generałem, ale przez to, że przejęły nad nim kontrolę arcybiesy, to już nie jest taki fajny. No. Wow, totally Shazami, Shazam, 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 ham. Like your <laughs> jak twoja babcia. <laughs> To nie. Why? Jak twoja babcia. Powiedział, co wiedział. Co za łeb. Dobra, jeszcze sobie tylko ogarnę armora, że dobra, posprzedaję sobie rzeczy później. Teraz jedziemy na pełnej. Duel in the Ravenous Tahi Tahi Forest. No tutaj są naładowanymi ataki powinno mi się udać. Tutaj chyba nie było trawy za dużo. Więc skoro nie było za dużo trawy, nie powinno być zbyt dużego problemu. Tutaj, wiem, że to wydaje się głupie, ale zamiast Lul Baby wezmę ognisty kanon. Dlaczego? No dlatego, że on ma obrażenia od ognia. A tak się składa, że trenty, czyli przeciwnicy, którym spotykamy w tym poziomie, są bardzo podatni na ogień i zadaje im bonusowe obrażenia. Więc niby piszę, że zadajemy mniej, ale w rzeczywistości będziemy zadawać im dużo więcej. Fakt, jest trochę wolniejszy, to boli, ale i tak będzie dodawać tylko jeden celny strzał, bo jak Cherry Busta go naładuje, to będzie zabijać ich raczej na strzała. Miejmy taką nadzieję, bo jak nie, to będzie ciężko, bo oni się leczą. To jest w nich najgorsze, oni się leczą. Kurczaczki, pada. Ach, jest tak ciepło, jak w saunie. No cóż, to dżungla. To nie o to chodzi, to dlatego, że wszyscy jesteśmy ściśnięci w tym małym namiociku.
Wydaje mi się, że gdzieś już to wcześniej widziałam. No tak, to było w Pataponach dwójce w ostatnim poziomie, znaczy w jednym z ostatnich poziomów. Z tam tym tankiem takim. Tankiem, czołgiem. To tam w ścianach. Księżniczko, niektórych rzeczy się nie zapomina bez powodu. Powodu? Ta struktura to bardzo rzadki przedmiot starożytnej dynastii. Ha, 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 to jest zbyt śmieszne. Chwila, mamy rzeczy do zrobienia. Mam pomysł, jak pokonać Wojta. A, widzę. No pochwal się. O nie, to jest trawa. No i jest. Pierwsza ofiara. No i się leczy, no. 11 tysięcy. Jak się obudzi, będzie się leczyć mniej. Dlatego musimy go podpalić, bo gdy go podpalimy, to będzie się mniej leczyć. No, ja o tym właśnie mówiłem. Chin tutaj robi robotę, znaczy Kan. Na luzik porobieni wszyscy. Ach, trend deszczu. Co za straszny przypadek. Weź sobie ogień albo coś. A jeżeli nie, to ja ci pomogę i masz tutaj potkę. <laughs> No bo ogólnie to jest naprawdę trudna misja, jak nie masz wystarczająco dużych obrażeń albo broni ognistych. Na szczęście my mamy i to, i to. Mamy duże obrażenia i mamy bronie ogniste. Dlatego ten, no, poziom nie jest super trudny. Dla nas. Dobra, ogarnij się. Dobra, on... No nie, on powinien umrzeć sam z siebie, halo, co jest? No, spal się, cholera jasna. Ile można? Bo ten typ ponoć powinny umierać same z siebie. Prędzej czy później. A tak się nie dzieje. Mi się smutno robi. Bo nie jest przyjemnie teraz właśnie. Czemu się trawa odnowiła? Co jest?
O, przepięknie, nieprawdaż? A ty gdzie byłaś, malutka? A tak sobie oglądałam. Nęciłusko, czy ty... Ja co? Ja nic nie zrobiłam. Fuck. No i nice. Ale bym się zdenerwował, jakby ten... Coś teraz poszło nie tak. O nie. Dobra, to jest chyba ostatni ten. Więc sprzedamy mu szybko bułę na ryj. To jest jakiś silniejszy, albo po prostu słabe RNG mi wpadło. Bo jakoś mało obrażeń mu zadałem. No i leżysz. Na luziku. Destrobo to jest też dobry. Ogólnie na ten rozdział, tak jakby. Jest mocny. Ogólnie w całej grze chyba są dwie sekcje, w których on jest dobry. No niestety. Taka dola mojego ulubionego bohatera. Od którego się wzięła nazwa kanału. No cóż. Każdy ma swoje miejsce. A Destrobo ma miejsce w moim serduszku. <laughs> O, 45. Jestem taka podekscytowana. XD, ja już to prawie zniszczyłem. O nie! Zamroziła mnie. Dobra, czyli i tak nie zdechnie. Nie mogą w niego wtłuc. Tłuc i tłuc i tłuc. On i tak się jakoś będzie trzymał. No i się wycofują. Lamusy. Porobieni na luziku, panie. I nie powiem, Chin trochę dostał po ryju. O nie, gigant. Co ja zrobię? Naładowanym atakiem go ściągniemy. Ej, tutaj najwięcej obrażeń zadał Cheribassa. Wow. Tego się nie spodziewałem. Jest dobry na nie drewniane, kamienne i inne cele. Bo on używa bodajże pchnięcia chyba?
Albo cięcia. W każdym bądź razie oba z tych ruchów nie są dobre na rzeczy twarde. Na rzeczy twarde dobre jest uderzenie i zmiażdżenie. I uderzenie i zmiażdżenie mają większość, znaczy no większość, parę postaci na blisko, czyli Destrobo, Dondenga ma to też. Jak używa tego. Znaczy ogólnie, lepiej jest powiedzieć, jakie to są bronie, bo też nie każda z tych postaci ma to wrodzone, to broń daje. To jaki się ma rodzaj ataku. Maczugi na przykład mają uderzenie, rękawice też. Co tam jeszcze jest, co daje? No bo głównie te bronie dają właśnie to. Więc jak tak teraz myślę, no to w sumie jest tyle tych broni, co to dają. Jeszcze jest jeden łuk, długi łuk dla Losona, łuk Krakaboma, on się chyba tak nazywał, albo Carbona, jakoś tak. Sorki, już nie pamiętam. Mówiłem, że w Patapon ostatni raz grałem bardzo dawno temu. No, to jest jedyny łuk, który ma uderzenie. Nie jest ogólnie całkiem masny. No kurde, Defrost Spectre, no to nieźle. Uwaga, bo mi się to jeszcze przyda na coś. Uwaga, Gro, bo jeszcze mi coś dasz użytecznego. Dobra. Poziom skończony. O, 12 level, co ja wbił typek. Nice. Giddy Up 2, o, też nice. Już, bo na nim też chcę robić Cherry Bassa. Będzie fajnie. No, on ciekawie wygląda bez rydwanu, nie? Estate, o jest, to była Estate. Ej, Estate of Ernest, inaczej, bo nie pamiętam totalnie. Coś tam chciwości wygląda trochę jak ten. Jezu, jak szopka biedności, jakoś tak to było w polskiej wersji językowej, bo to jest gra słów po prostu. Po prostu? Po prostu. Szopka biedności? Tak, może nie wygląda jak zbyt dobrze, a może jednak? A czy to nie sprawia, że jest przypadkiem rzadka? Co? Serio? He, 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 he. To jest tak strasznie zabawne. Żałuję, że nie ma polskiej wersji językowej. A shabby shack or a decrepit dwelling. Does it even matter? Tam jakieś gówno i jeszcze inne gówno. Czy to ma jakiekolwiek znaczenie? <laughs> O nie. Nigdy nie miało. A teraz zacznijmy już. Ach, tak, oczywiście. Spotkamy się w Krukolcu?
Nikt nie pokładzie palca? Nikt nie położy palca na moim rzadkim przedmiocie. Zapraszam cię na duel, na walkę. Nie masz innego wyboru, jak zaakceptować. No, gdzie jest Nęciłuska? Oczywiście kochamy Nęciłuskę. Nęciłuska? Czy to rzadki przedmiot? Oczywiście, że nie. O nie, to pospolita kurwa jest. O nie, <laughs> o nie. Hejka chłopaki, czy ktoś mnie wołał? Niestety tak. O, cześć Woj. Jak się masz, skarbie? Co tam powiesz o naszym małym kluczu? Znaleźliśmy klucz. Widzisz? Haha. <laughs> Jakiś tam mega super ukryty klucz, który odblokowuje jakąś super zajebistą broń. Fajnie, co nie? Wow! Ktoś to właśnie koty z worka. Ktoś to właśnie powiedział. <laughs> Hehehe. Oh, co za syf. Słuchaj, Woj. Będę na ciebie czekać na arenie chciwości? Chyba to była chciwość. Ja też muszę iść. Muszę wypolerować swój róg. Wojt. Tutaj rozwiążemy nasz spór raz na zawsze. O, czekaj na mnie, chłopcy. Żegnaj, Wojt. Nie poddawaj się. Nie możesz się poddać. Must. Magic Imbued Weapon. O, tak. Jakiś opieprz w bazie dostajemy? No niestety tak. No nie, jeszcze więcej tłumaczenia. Fuck. O nie, Nęciłuska ma niegrzeczne myśli. Niegrzeczne myśli? No cóż, może takie uczucia? Uczucia do kogo? Nie mów, nie każ mi tego mówić. Srebrny Hoshiponie, dlaczego się zaczerwieniasz? <laughs> Silver Hoshipon to jest człowiek na kobiety. <laughs> Srebrny Hoshipon się uśmiechnął. Patrzcie, kto się teraz czuje groźnie. Cicho, idioci. Boże, Patapon zgrywa największego badasa, a to pizda, co na strzała spada, nie? Dosłownie tak jest. Dobra, ludziska, bo ten odcinek już naprawdę sporo trwa, 24 minuty. Ja bardzo dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do moich innych odcinków. A teraz pon pata, pon pata.